Chciałbym zacząć od minuty ciszy. Minuty ciszy poświęconej wszystkim obywatelom ukraińskim, którzy zginęli w wojnie z Rosją. Wszystkim żołnierzom, którzy polegli w obronie swojego kraju. W szczególności żołnierzom z Wyspy Węży, którzy dziś nad ranem powiedzieli: pierdol się Putin. Uczcijmy minutą ciszy tych wszystkich poległych. A teraz odśpiewajmy wszyscy hymn Ukrainy. Do hymnu. Po hymnie. Dziś wszyscy musimy mieć świadomość, że jesteśmy Ukraińcami. Że jeśli nie powstrzymamy tego szaleńca, to on rozpęta piekło nie tylko w Europie.
Podpali cały świat. Jakim trzeba być człowiekiem, aby z zimną krwią w dwudziestym pierwszym wieku wysłać czołgi, samoloty, broń ofensywną na drugi kraj. Drugi kraj, który, którego jedyną winą jest to, że chce być wolny, niepodległy, że chce się wyrwać, że wyrwał się z tej spirali radziecko-rosyjskiej, że ma ambicje europejskie, że chce być demokratyczny, że chce się bogacić, że ludzie chcą żyć w wolnym, niepodległym kraju.